Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w dwunastym odcinku z kariery naszego zawodnika Andrzeja Kaktusa Kamińskiego. Jesteśmy już w N B A, gramy dla Boston Celtics, więc to nie jest taki zły zespół. Oczywiście w tym sezonie trochę słabo grają, więc jesteśmy tu, żeby pomóc, żeby pomóc się dostać do finałów N B A może nawet, zobaczymy pod koniec tej kariery. No i w dzisiejszym odcinku będziemy grać drugi mecz w N B A przeciwko Toronto Raptors. I w międzyczasie, jeżeli wy moglibyście zostawić lajka i subskrypcję, bardzo by nam to pomogło, no bo próbujemy tutaj stworzyć taką małą społeczność, więc mówcie znajomym, żeby zostawili lajka, żeby zostawili subskrypcję. No i to by było na tyle. Przechodzimy do meczu. No to dobra, zaczynamy za chwilę mecz, gramy u siebie, więc mamy przewagę. No i byłoby idealnie, gdybyśmy byli w stanie dać Toronto ich trzecią przegraną w tym sezonie. W tym momencie wchodzimy na boisko, będziemy grać przeciwko O G'emu Anunobiemu, który ma zdecydowanie lepszą defensywę niż my. No i oczywiście teraz wygrywamy dwadzieścia cztery do szesnastu, więc też mamy przewagę.
Down low, looking to end the drive, and Junior lays it in.
Pod pierwszy kosz, no i pierwsze punkty w tym meczu.
And the Celtics, and he drives in. Here's Baynes.
Baynes pod koszem i kolejne punkty dla Toronto. Poprosimy o zasłonę od Tristana Thompsona, obiegamy defensywę, no i kolejne punkty na koncie.
Here's Junior. Point line in this first quarter.
Anunoby nie zdobył punktów, Tatum.
Here's Tatum.
No i jest, nie wiem, czy to nie było, to się nie zaliczy jako asysta.
What a way to be jumped on the other team early. And that one dropped.
Dobra, Tristan da nam zasłonę.
Pass to Thompson.
Podanie z powrotem do Tristana i jest asysta pierwsza w tym meczu.
Big digits trying to run away and not look back.
Tutaj się nie popisałem w defensywie. Do Tatuma, damy mu zasłonę. No i Tatum pod kosz, kolejne punkty dla Boston.
twenty-six seconds left in the first quarter. Banks in the layup. It's Van Vliet with a drive. Davis from long range.
No i jeszcze trójkę Toronto na sam koniec.
Good. And Van Vliet gets the assist.
Analitycy mówią, że potrzebujemy więcej czasu. No dobra, w takim razie symulujemy do następnego wejścia na boisko. W tym momencie czterdzieści osiem do czterdziestu czterech. No i gramy przeciwko Pascalowi Siakamowi, więc tu będzie naprawdę ciężko.
Has evolved over the years. twenty-five years ago, the thought process was you played inside out.
Tatum na, przy Pascalu.
You had to have a great big man to give you a chance to have outside.
No już tylko jeden punkt różnicy. Dobra, poprosimy o, zas-, o zasłonę od Tristana.
Takes it in.
Obiegamy defensywę i kolejny wsad.
In a close game like this, everything has to be challenged.
Ajajajajaj.
Everything.
Dobra, Jason da mi zasłonę.
The drive by Junior.
Podanie do Jasona i kolejna asysta dla nas. Kolejne punkty dla Boston. To było dosłownie pod koszem.
That's one he'd like to have back. And there's a lot to admire about how Pascal Siakam
Nie był w stanie... Aj, prawie zablokowaliśmy ten, ten wsad.
so shifty outside. Any goes back up.
Pritchard pod kosz, są punkty dla Boston.
And that's two points on the clock at two.
Pritchard za trzy. Podanie do asysty.
Pritchard to go.
Here's Siakam.
No jak mnie to denerwuje w N B A, jak przeciwnik tak szybko zmienia to, w którą stronę biegnie, a tobie zajmuje dwa lata, żeby to, żeby zmienić kierunek, w którym biegniesz. Plus nasza prędkość jest naprawdę słaba, więc on może bez problemu przebiegać koło nas. Nie jestem zadowolony z tego, jak gramy teraz. pięćdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu dziewięciu. Symulujemy do kolejnego wejścia na boisko. No i miejmy nadzieję, że tym razem zagramy lepiej.
Legends. But he said, quote, I don't stop.
Podanie do Heńka, on jest faulowany i daje nam asystę kolejną. No i kolejne punkty dla Heńka. Dobra, Tristan ze zasłoną.
Screen on Siakam. The drive by Junior.
Wjeżdżamy pod kosz, no i kolejne punkty. Bardzo ładna akcja. Heniek z zasłoną. Podanie do Heńka. No i kolejne punkty na koncie. Dla niego, kolejna asysta dla nas. No i kolejne punkty dla Bostonu.
Davis driving inside.
Davis, Smart go faulował, no i jeszcze będzie szansa na and one. Zwłaszcza jak Davis to teraz trafi. No i trafia. Heniek, kolejna zasłona.
Siakam against Junior.
Znowu do Heńka, no i kolejna asysta dla nas. Już piąta w tym meczu. Wjeżdżamy pod kosz, jeszcze jesteśmy faulowani przez Siakama. No i będzie szansa na and one.
Just let me know.
No i rzut wolny na zielono wpada. trzynaście punktów, pięć asyst. Dwie zbiórki w tym momencie na koncie.
Little hesitant.
Możemy to teraz wyrównać.
Maybe he thought the D was tighter on him than it really was.
No i wsadem wyrównujemy na dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu dziewięciu.
Going up for the graceful reverse.
Byśmy teraz nie stracili punktów, ale Siakam dostaje alley-oopa od Lowry'ego.
Play forming
No tam nie było nic, co mogliśmy zrobić. Mieliśmy bardzo dobrą trzecią kwartę. No i w czwartej kwarcie wszystko jest tak de facto otwarte pomiędzy nami a Toronto. No dobra, symulujemy w takim razie wejście. No i z minutą trzydzieści do końca meczu wygrywamy sto dwadzieścia cztery do stu jedenastu i wchodzimy teraz jeszcze na boisko.
Here's Tatum.
Tatum pod kosz, piłka wpada.
Siakam outside. Siakam gets down.
No i pięknie teraz zabraliśmy piłkę Siakamowi. No i to wykorzystamy.
Knocked away.
No i kolejna zbiórka, znaczy kolejna zabrana piłka tym razem na Lowrym. I pod koszem zdobywamy kolejne punkty, już teraz dziewiętnaście i tak zakończymy.
And it gets even worse for them. I mean, he just waltzes down the lane, extending their advantage. Ugh, not good.
Więc wygrywamy sto trzydzieści do stu piętnastu. Wręczamy Toronto ich trzecią porażkę w tym sezonie, a my w końcu, po, po drugim meczu dopiero, zdobywamy pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. No i my w tym meczu zrobiliśmy wszystko. dziewiętnaście punktów, trzy zbiórki, pięć asyst, dwa razy zabraliśmy piłkę i do tego jeszcze mieliśmy jeden blok. Bardzo dobry mecz dla nas, który tak de facto dla nas zaczął się w trzeciej kwarcie dopiero. W pierwszych dwóch kwartach nie, nie graliśmy aż tak dobrze, zwłaszcza w defensywie. Dobra, i odblokowaliśmy kontrakt z Tissotem, który będziemy mogli teraz pewnie negocjować. I Tak, chciałbym dostać dwadzieścia jeden przez... Weźmiemy sobie trzy incentives i trzydzieści pięć za mecz. Oni to zaakceptowali, więc akurat.
All right, thanks for coming out, everybody. Uh, as you know, I'm here to take a few questions about my new partnership with Mobil One. So uh, let's get to it.
To mieliśmy zrobić w poprzednim odcinku.
Doug, uh, see you up first, man.
Great, thanks, Junior. This is an interesting partnership, an N B A player and Mobil One.
Mamy konferencję prasową.
Hmm.
Why did this interest you?
O, piękna odpowiedź.
Yeah, well, I'm a car guy from way back. I had posters on my walls and all that growing up, so I knew what Mobil One was all about, and I was excited to work with them. And since they're partners with the N B A too, yeah, it all just seemed to make sense.
All right, so what is it about their products that you like?
Hmm.
No, robią najlepszy syntetyczny olej na rynku.
They work. Uh, there's nothing like synthetic oil if you wanna save time and money. And this is the best synthetic oil on the market. Like me, they don't sacrifice performance.
So, Junior, you say you're a car guy. Got any good car-related stories?
Hmm. Uh, <laughs> well, my first kiss was pretty funny.
Happened in a car?
Uh, boy did it. And I had no idea what I was doing either. <laughs> Oh, and, uh, Stacy, if you out there, you a real one for putting up with that. <laughs> All right, my team's back there telling me it's time to wrap it up. So I think that's gonna be it for us today. But, um, thank you, everybody, for coming out. Thank you, Mobil One. Can't wait to see where our partnership takes us. All right, everybody, they're waving at me in the back to start taking questions.
Dobra, tutaj weźmiemy sobie też konferencję odnośnie Tissota.
So, uh, why don't we get this party started? Uh, as you know, I'm here to talk about my new partnership with Tissot. Uh, Doug, why don't you kick things off, man?
Congrats on the endorsement deal, Junior. I'm wondering what drew you and Tissot to each other?
Mm, <laughs> Są wspaniałą firmą i wierzą we mno, w nas.
Yeah, they're, um, they're a really great brand, and they believed in me, which is important. Um, so once I learned a little bit more about them, I could tell it was gonna be a great fit.
And, uh, Junior, what makes you in particular a good fit for the Tissot brand? Why do you think they chose you?
Mm. Yeah, well, um, I had a meeting with them, and they told me all about their history of being a Swiss brand, and which, if you know watches, that's where it's at. So, um, yeah, Swiss means quality when it comes to watches. And they're also really big into innovation and accomplishment. So that really spoke to me on a personal level as someone who's looking to innovate in the way I train and what I bring to the game of basketball.
Junior, is there anything that you're looking forward to with this deal? Any events or initiatives or special projects?
Hmm.
O, to by było fajne.
Yeah, actually. Yeah, um, love to design my own watch someday, but <laughs> I don't wanna get too far ahead of myself.
Fajnie by było zrobić swój, swój własny zegarek.
That's way, way, way. All right. Um, people are telling me that's all we got time for today. Uh, but thanks to Tissot and thanks to all you guys for coming out. I appreciate it.
No dobra, super. Więc to do, do, dostaliśmy jeszcze więcej teraz pieniędzy. Kolejne sto osiemdziesiąt za, za ten wywiad. No i możemy sobie wybrać e, defensywną. Weźmiemy sobie to box, e, bo jeżeli chodzi o zbiórki, będzie nam łatwiej je zbierać z tą cechą. Więc dobra, to by było w sumie już na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku będziemy grać przeciwko New York Knicks. E, jeżeli chodzi o nas, no to jesteśmy w tym momencie na miejscu siódmym, a nie piątym, z jednym meczem wygranym i jednym przegranym. Więc jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie lajka. Pamiętajcie, żeby też zobaczyć kanał i może zostawić też subskrypcję. My widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!